Cześć! W tym filmie wcielę się w rolę agentki nieruchomości i pokażę Ci, jak zaprosić właściciela mieszkania na wynajem do zakupu ubezpieczenia płatności czynszu. Dowiesz się też, jak kupić ubezpieczenie w imieniu właściciela. Aby dokonać zakupu lub wysłać zaproszenie, możemy przejść do zakładki Ubezpieczenia w panelu, który widzimy od razu po zalogowaniu się na konto, lub poprzez przejście przez menu główne do zakładki Ubezpieczenia. W pierwszej kolejności pokażę zakup ubezpieczenia w imieniu właściciela. Przechodzimy zatem do zakładki Ubezpieczenia, Ubezpieczenie płatności czynszu, a następnie klikamy Kup ubezpieczenie i rozpoczynamy proces. W pierwszym pytaniu zaznaczamy, jaki rodzaj wynajmu chcemy ubezpieczyć. Czy wynajem całego mieszkania lub domu, czy wynajem pokoju. W tej sytuacji wybieramy, że wynajmujemy całe mieszkanie i przechodzimy dalej. Następnie musimy określić czas trwania umowy najmu, jej początek oraz koniec. Istnieje możliwość zaznaczenia, że umowa jest zawarta na czas nieokreślony. Jednak warto pamiętać, że każde ubezpieczenie płatności czynszu zawierane jest na okres jednego roku. Polisę można wykupić również w trakcie trwania już istniejącej umowy. Należy spełnić dwa warunki. Umowa musi być ważna dłużej niż 2 miesiące oraz najemca nie może zalegać z żadnymi płatnościami w momencie zakupu ubezpieczenia. Następnie określamy, czy nasz najemca posiada certyfikat najemcy. Wybieramy odpowiedniego najemcę i przechodzimy dalej. Pamiętaj, tylko pełny, pozytywny certyfikat najemcy upoważnia do zniżki. Natomiast jeśli wykonaliśmy weryfikację grupową, to wystarczy podpiąć jednego z najemców. W kolejnym kroku podajemy wysokość czynszu najmu, czyli wszystkich opłat, które najemca płaci wynajmującemu na podstawie umowy najmu. To jest odstępne, czynsz administracyjny i zaliczki na media. Na podstawie jego wysokości zostanie wyliczona składka. W tym przypadku wysokość czynszu automatycznie zaciągnęła się z podpiętego certyfikatu najemcy. System obliczy nam wysokość sumy ubezpieczenia oraz wysokość składki miesięcznej po zniżce wynikającej z pozytywnego certyfikatu. Możliwa jest zmiana sumy ubezpieczenia. Należy w tym miejscu wybrać zmień i określić nową sumę. Należy pamiętać, że maksymalną sumą ubezpieczenia jest trzykrotność wysokości opłat za najem, więc zmian można dokonywać poniżej tej kwoty. Następnie pojawia się okno zawierające informacje o zakresie dodatkowej ochrony ubezpieczenia płatności czynszu. Mamy również możliwość rozszerzenia tej ochrony, a zaktualizowana wysokość składki będzie widoczna w górnej części strony. Przechodzimy dalej. W tym kroku wpisujemy dane osoby ubezpieczającej. W przypadku osoby fizycznej wpisujemy imię, nazwisko, kraj obywatelstwa oraz adres do korespondencji. Jeśli ubezpieczającym jest firma, musimy podać REGON oraz nazwę firmy, która automatycznie zostanie zaczytana. Jeśli kupujecie ubezpieczenie dla właściciela, to jesteście ubezpieczającym.
Po wpisaniu wymaganych danych wybieramy dalej. Wpisujemy adres wynajmowanej nieruchomości. W tej sytuacji adres został automatycznie pobrany z podpiętego certyfikatu najemcy. W kolejnym kroku wskazujemy, czy jesteśmy właścicielem nieruchomości. Jeśli nie jesteśmy, musimy podać dane właściciela mieszkania. W tym też miejscu możemy dodać współwłaściciela, który będzie dodatkową osobą ubezpieczoną. Po przejściu dalej określamy, czy to my otrzymujemy czynsz najmu. Jeśli nie otrzymujemy czynszu, konieczne jest wpisanie danych osoby, która ten czynsz otrzymuje. Jeżeli jesteście firmą zarządzającą i pieniądze od najemcy trafiają na wasze konto bankowe, a następnie przekazujecie je właścicielowi, to należy w tym miejscu zaznaczyć tak otrzymuję. Jeżeli jesteś natomiast agentem i tylko pośredniczysz w transakcji, a czynsz najmu będzie trafiał bezpośrednio do właściciela, to znaczy nie otrzymuje ktoś inny. Po wpisaniu danych przechodzimy dalej. Następnie wybieramy, czy potrzebujemy cesji dla banku. Ten ekran jest szczególnie istotny dla osób, które rozszerzyły ubezpieczenie płatności czynszu o ubezpieczenie nieruchomości, a sama nieruchomość została kupiona przy pomocy kredytu hipotecznego. Pojawia nam się pierwsze podsumowanie, gdzie określona jest wysokość składki, data rozpoczęcia ubezpieczenia oraz szczegóły pakietu. Domyślnie system zaznacza datę umowy najmu, ale jeśli umowa została już zawarta, to będzie to w najwcześniejszy możliwy termin, czyli od jutra. Ponownie mamy możliwość rozszerzenia ochrony oraz pobrania dokumentów. Jeśli wszystko się zgadza, wybieramy dalej. Zaznaczamy wszystkie wymagane zgody do zakupu ubezpieczenia online. W tym też miejscu możemy pobrać OWU oraz kartę produktu. Jesteśmy przy podsumowaniu zakupu polisy. Mamy tu wszystkie istotne informacje, takie jak wysokość składki, data rozpoczęcia ubezpieczenia, dane ubezpieczającego oraz ubezpieczonego, informacje o ubezpieczeniu oraz jego zakres. Tutaj możemy też pobrać dokumenty, takie jak OWU, karta produktu czy regulamin świadczenia usług ubezpieczeniowych. Sprawdzamy poprawność danych i przechodzimy zatem do zakupu i płatności. Przy płatnościach miesięcznych należy podać numer karty. Natomiast jeśli wybrano płatność z góry za rok, system przekieruje nas wtedy do bramki płatniczej. W przypadku firm możliwa jest płatność za ubezpieczenie przelewem. Polisa od razu pojawi się na Waszym koncie, a płatność będzie konieczna do wykonania po otrzymaniu raportu ze wszystkimi polisami, które kupiliście swoim właścicielom. I to wszystko. Polisa została zakupiona i znajdziesz ją w zakładce Ubezpieczenia oraz na swojej skrzynce mailowej. Teraz polisę wraz z certyfikatem najemcy najlepiej wysłać do klienta.
W przypadku zaproszenia przechodzimy do ubezpieczenia, zaproszenie właściciela do zakupu ubezpieczenia płatności czynszu. W tym miejscu znajdą się wszystkie zaproszenia, które wysłaliście do właścicieli celem zakupu ubezpieczenia. Wybieramy nowe zaproszenie, gdzie stworzymy unikalny link dla swojego klienta. Jeśli wykonałeś dla tego klienta weryfikację najemcy i posiadasz pozytywny certyfikat, to w tym miejscu możesz go podpiąć. Dzięki temu Twój klient kupi ubezpieczenie ze zniżką wynikającą z pozytywnego certyfikatu najemcy. Następnie pojawia się okno z zaproszeniem. Istnieją dwie możliwości wysłania linku. Możemy skopiować link i samodzielnie wysłać go do właściciela, albo wpisać adres mailowy, a system simpl·rent wyśle zaproszenie z adresu info@simpl.rent. Po wygenerowaniu linku zaproszenie pojawi się jako najnowsze z utworzonych. Jak widzicie, zakup i wysłanie zaproszenia do ubezpieczenia płatności czynszu są niezwykle proste i intuicyjne. W razie jakichkolwiek problemów zawsze możecie skontaktować się z naszym działem wsparcia klienta na czacie, infolinii lub mailowo na info@simpl.rent. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i życzę miłego dnia.